Now Anna Brylka, one and a half minutes.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu. Wygląda na to, że Komisja Europejska w końcu zrozumiała, jak wielką zbrodnią na Europie jest niekontrolowana i masowa imigracja. Po okresie entuzjazmu, potem zaprzeczania i wyparcia w końcu przyszła do was refleksja. Europa nie jest bezpieczna, a Europejczycy nie mogą czuć się bezpiecznie na, swoich, na ulicach swoich miast. Zamiast debatować, trzeba działać. Domagamy się natychmiastowego programu deportacji wszystkich nielegalnych imigrantów. Domagamy się natychmiastowego uruchomienia programu zwalczania grup przestępczych zajmujących się przemytem ludzi. Domagamy się, aby ten program objął swoim dochodzeniem również organizacje pozarządowe zajmujące się pomaganiem w łamaniu prawa i nielegalnym przekraczaniem granic zewnętrznych Unii. Domagamy się natychmiastowego i bezwzględnego uszczelnienia granic zewnętrznych Unii. Domagamy się, aby państwa członkowskie miały pełne, suwerenne prawo do wprowadzenia dodatkowych, jeszcze surowszych kryteriów. Przed Komisją Europejską stoi poważne wyzwania, wyzwanie opracowania dyrektywy o powrotach imigrantów, bo do tej pory wydalenie nielegalnego imigranta było procesem nieskutecznym i obarczonym problemami organizacyjno-prawnymi. Jeśli tego nie potraficie, to po prostu podajcie się do dymisji. My, Grupa Patriotów dla Europy, stawiamy interesy obywateli Europy na pierwszym miejscu. Dlatego jesteśmy zdecydowani chronić europejskie granice zewnętrzne, powstrzymać masową i niekontrolowaną imigrację i zachować europejską tożsamość kulturową oraz zadbać o bezpieczeństwo naszych obywateli.
Thank you.
Dziękuję.
Thank you.